Siema widzowie. Jak mnie dawno tu nie było. Nieprawda cię? No właśnie, co się u mnie dzieje? Co się u mnie zmieniło, widzowie? To się tyle tu dzieje. Coś w ogóle nic się tu nie dzieje. Jedynie mam nowy telewizor i mam PlayStation cztery. W końcu! Ale tak zazwyczaj, no nic się nie zmieniło, ale to jest miesiąc. Wiem, sto pięćdziesiąt subów! <laughs> Ale pytacie się xsszot, ale ale tutaj na tym kanale, co teraz nagrywam, to ma sześćdziesiąt jeden. Hello. Nie, bo ten przycisk jest z okazji stu pięćdziesięciu subów na moim kanale xsszot dwa zero. Widzicie? sto pięćdziesiąt subów. Czyli raz taki. Nie wiem, kiedy będzie następny, ale podejrzewam, że nie wiem, za dwieście podejrzewam, że będzie. Mm, niestety, dzisiaj nagrywałem, ale niestety klip mi się usunął. A, wy, a żałujecie, bo było Piccolo i była też Leni jeden i Kubix, co bardzo wam pozdrawiam, żebyście do nich wbijali. No ale klip mi się usunął, nie wiem dlaczego, był zmontowany, ale no i upa. Całe Piccolo już wypite. A nie, jeszcze tu trochę jest. Idealnie. A, i widzowie, słuchajcie. I tyle się u mnie dzieje, nie? Że aż w Sokole, w moim klubie, którym gram, czyli w Sokole Zblewo, dostałem puchar. Z okazji turniej z okazji stulecia K S Sokół Zblewo, Zblewo ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To fajnie. Mam swój pierwszy puchar. Jakby co, Kubix, Kubix też ma. Kubix też ma taki sam puchar. Kubix Pro X też ma ten sam puchar. I chyba, nie wiem, czy go kojarzycie z mojego kanału, ale chyba część go zna. Nazywa się pod pseudonimem Max Shot. Wcale ode mnie od tej nazwy nie zgapił. Nie, wcale. Wcale to nie brzmi jak moja nazwa. X-Shot, Max Shot, Rekin Shot. Dobra, ale on też ma taki pucharek.
Mój pierwszy. Tak to robi Cristiano Ronaldo. Tak robi Cristiano Ronaldo z UEFA Champions League, a tak robię ja. Pierwszy. A u Oli Plays zero siedem coś na tym turnieju słabo mu szło, bo tak zazwyczaj na meczach tak dużo goli strzela, ja wam powiem, a tylko medal dostał. A mój kolega pod pseudonimem Anna Zurge dostał król strzelców, czyli no domyślcie się, co dostał. Srebrnego korka! To ci Oliver zasługuje na najlepszego zawodnika i na, na najlepszego strzelca. A ja co? Bo to kapitanowie dostali. Eee, co, co, co? A, nic, nic, nic. <laughs> Jak Ronaldo. Ronaldo czy Messi? Jak to jest swojego Messiego, to nie mogę go nazywać moimi widzami, bo Ronaldo jest najlepszy. Tylko wam mówię. A, żartuję, też lubię Messiego. Przepraszam, że się tak zachowuję, ale zachowuję się jak Rembol dosłownie. <laughs> Proszę, wyślijcie mi jakieś leki na opanowanie. Żartuję. <laughs> Nabraliście się? Jak nie, to trudno. Dobra, ale widzowie, w skrócie założyłem mojego TikToka. Tak, mam TikToka, hura, hura. Puco, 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 puco. Puco, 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 o, o, a, a.